Witam Was bardzo serdecznie. Miesiąc już zbliża się ku końcowi, więc czas najwyższy zorganizować jakiś konkurs. I obiecałem Wam, że w kwietniu konkurs będzie bardziej na bogato, tak więc nie tylko jedna nagroda, a będą nawet dwa zestawy nagród. Wszystkie zasady i co dokładnie jest do wygrania, o tym będzie za chwilkę. Tak więc zapraszam.
Zanim przejdziemy dalej, zaznaczam, że udział w konkursie jest dobrowolny. Tak więc jeśli komuś z jakichś powodów zasady nie pasują, no to oczywiście nie musi brać udziału. A teraz zobaczcie, co będzie do wygrania. Będą dwa zestawy nagród, czyli będziemy mieli dwóch zwycięzców. Każda z osób dostanie po klawiaturze gamingowej z LEDami, czyli odpowiednio jest to Fury Hellfire 2 oraz Fury Skyrider. Żeby grało się jeszcze lepiej, każda z osób dostanie po myszce optycznej. Do zestawu z Hellfire 2 będzie myszka Liocat MX557C, a do Skyridera będzie myszka Real L RM555. A żeby było po czym tą myszkę przesuwać, no to przyda się podkładka, najlepiej taka na całe biurko i to dobrej jakości. Będą to podkładki Savio o rozmiarze 400 na 900 mm. Do pierwszego zestawu będzie podkładka w wersji Speed Black Edition, a do drugiego będzie podkładka też Black Edition, ale w wersji Control. Każdy z zestawów wart jest ponad stówkę. No i teraz co należy zrobić, żeby mieć możliwość wzięcia udziału w konkursie? Po pierwsze, piszecie zgłoszenie konkursowe na maila, który podany jest w opisie filmu. Tytułujecie Konkurs dla subskrybentów Kwiecień. Natomiast pod tym filmem piszecie komentarz o treści biorę udział. W mailu należy napisać swój nick na YouTube, imię oraz wiek do celów informacyjnych, a także wrzucić do maila screena potwierdzającego subskrypcję mojego kanału. I w tym momencie pojawia się jeszcze jedno zadanie. Zaprosić do subskrypcji mojego kanału jakiegoś znajomego czy znajomą, czyli po prostu osobę, która jeszcze nie jest subskrybentem, a sądzicie, że tematyka kanału może ją zainteresować. Jeśli uda Wam się taką osobę zachęcić, zasubskrybuje mój kanał, wtedy w zgłoszeniu należy napisać także nick tej osoby oraz dołączyć także screena potwierdzającego subskrypcję kanałów. Oczywiście polecona przez Was osoba może również wziąć udział w konkursie, wysyłając zgłoszenie i namawiając kolejną osobę do subskrypcji mojego kanału. Tak więc myślę, że uczciwa wymiana, ponieważ do wygrania są fajne zestawy nagród. Tak więc zapraszam Was do pisania zgłoszeń. Pamiętajcie o wszystkich krokach, także te zasady są w opisie filmu, więc można na spokojnie sobie przeczytać przed wysłaniem zgłoszenia. Tak więc pozdrowienia dla wszystkich oraz życzę powodzenia.